Dzień dobry. Witam serdecznie w codziennej dawce wsparcia. W tym tygodniu będziemy zatrzymywać się nad tematami związanymi z małżeństwem, z relacją małżeńską, ze związkiem, z partnerską relacją, po to, żeby poprzyglądać się temu, co możemy zmienić, jak możemy zmienić myślenie, jak możemy zmienić patrzenie, jak możemy zmienić działanie w związku. Ja się nazywam Aleksandra Mroczko, a to jest Codzienna Dawka Wsparcia. Krótka chwila zatrzymania, która służy temu, żeby bardziej świadomie żyć i w tym wypadku bardziej świadomie kształtować relacje z drugą połówką. Dzisiaj opowiem trochę o mitach. Mitów na temat tego, w jaki sposób, na temat różnych rzeczy, które dotyczą relacji, jest cała masa. Jeden z takich mitów najbardziej chyba rozpowszechnionych to jest mit dobrze nam znany o dwóch połówkach jabłka. Ten mit, myślę, że wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, że jest mitem i że nie do końca prawdą jest, że to jest druga połówka jabłka, z którą się tylko będziemy uzupełniać, że to jest pewien taki wyidealizowany obraz, nie odzwierciedlający rzeczywistości, ale dalej w nas funkcjonuje i chociażby w filmach romantycznych czy w mitologiach właśnie jest powtarzany. Inny mit to taki, że to jest tak, że jeżeli już jesteśmy razem, no to powinniśmy się we wszystkim zgadzać i być po prostu tacy naprawdę dobrze dobrani. Dobrze dobrani to znaczy, że no właśnie myślimy podobnie, działamy podobnie, mamy podobne sposoby funkcjonowania. Kolejny mit to taki, że w dobrej relacji to powinniśmy wszystko wyjaśniać, tak dużo rozmawiać i nieustannie być ze sobą. Kolejny mit, tak naprawdę mogłabym mnożyć, że nie wiem, będziemy sobie nawzajem dawać szczęście i że ta druga połówka jest gwarantem mojego szczęścia i źródłem mojego szczęścia. Tych mitów jest bardzo, bardzo dużo i dzisiaj nie chcę zatrzymywać się nad każdym z nich pojedynczo, co one nam robią tak w szczególności, albo sprawdzać razem z wami, jak silnie są w was zakorzenione, bo to da się sprawdzać, ale chcę wam powiedzieć tyle. Może nam się wydawać, że te mity są śmieszne, nieprawdziwe, no aż tak głupia nie jestem, żeby w to wierzyć, aż tak głupi nie jestem, żeby w to wierzyć. Ale bez względu na to, co o tym świadomie myślimy stąd, z naszego logicznego mózgu, to gdzieś z poziomu intuicji, gdzieś z poziomu serca, gdzieś z poziomu pragnień wewnętrznych możemy i będziemy podatni na porównania, będziemy podatni na dążenia, na jakby... Czy te różne myśli, te różne mity mogą wpływać na nasze decyzje, na nasze oczekiwania względem związku. I tak długo, jak długo my mówimy, a to trzeba być naprawdę idiotą, żeby tak myśleć i żeby w to wierzyć, przecież wiadomo, że to bajka.
i nie zatrzymujemy się nad tym, że jakiś kawałek tego przekazu mógł w nas zostać głębiej i udajemy, że my jesteśmy totalnie odporni na wpływ kultury, otoczenia, mediów itd., itd., to tak długo tak naprawdę tego typu mit czy przekonanie będzie w nas silnie działać. I z tym Was chcę dzisiaj zostawić. Może ku temu, żeby podjąć świadomą refleksję nad tym, jakie przekazy były w Twoim otoczeniu, kiedy byłaś dzieckiem, kiedy byłeś dzieckiem, jakie wzorce dostałaś, dostałeś od swoich rodziców na temat tego, jak wygląda i na czym polega relacja małżeńska. Po prostu zostawiam Cię z tym, żeby się nad tym pozastanawiać, ponazywać to, być może pospisywać. Dzisiaj powiem o takich prawdach na temat związków, których staramy się trochę przed samymi sobą chować, przynajmniej ja na pewno do tej grupy należę, a które tak właściwie są, myślę, że naszą taką codziennością, w codzienności dobrze podskórnie znane. Pierwszy mit: trzeba mieć drugą połówkę, bo razem jest łatwiej iść przez życie, bo to samotnie i trudno i smutno człowiekowi iść przez życie samemu. No więc tak, rzeczywiście jest wiele momentów w życiu, kiedy ta druga połówka obok stanowi duże źródło wsparcia i dużo źródło siły i wzajemnego szczęścia, ale równocześnie nie ukrywajmy, jest wiele miejsc, w których dużo łatwiej tak naprawdę idzie się samemu. Na przykład, kiedy chcesz podjąć decyzję, dokąd jedziesz, łatwiej jest ją podjąć samemu, ale być może faktycznie fajnie jest mieć takiego kompana, który zawsze z tobą pojedzie na wakacje i nie musisz się zastanawiać, z kim w tym roku na wakacje. Z drugiej strony, jak zawsze idziesz z tą samą osobą i ta osoba akurat nie lubi robić tego, co ty, to zawsze jakby siedzicie w tym samym, więc to wszystko ma swoje plusy dodatnie i plusy ujemne. Taka prawda tak naprawdę o tym życiu jest taka, że iść razem jest niezwykle ciekawie i fantastycznie i równocześnie, że to wcale nie jest tak, że tylko idąc razem z kimś przez życie, mając tą drugą połówkę, będąc w stałym związku, mamy szansę osiągnąć jakieś, nie wiem, szczęście, że to jest jedyna droga do szczęścia. Wcale tak niekoniecznie jest. I każdy, kto jest w długotrwałym związku, to wie, że tyle, ile przynosi ta relacja szczęścia, tak samo przynosi też wyzwań i trudów. I tutaj druga prawda, jak śpiewa Natalia Grosiak, umiejętność odpuszczania, przebaczania i czekania mam, wszystko mam. Tak ona śpiewała w swojej piosence i jest to potrzebna umiejętność w związku, dlatego że jeżeli jesteśmy razem, to jasne, w wielu sytuacjach, zgodnie z tym, co mówi Marshall Rosenberg w Porozumieniu bez przemocy, będziemy szukali takiego porozumienia, czyli tego, żeby obie strony były równie szczęśliwe. Zgodnie z tym, co mówią inni psychologowie par, dobrze jest dążyć do takiego entuzjastycznej aprobaty na nasze propozycje ze strony drugiej połówki, zanim podejmiemy decyzję. I równocześnie wiemy, że życie nie jest zero-jedynkowe, życie nie wygląda w ten sposób, że w 100% sytuacji zawsze będziemy dochodzić do porozumienia, zawsze będziemy dochodzić do tej entuzjastycznej aprobaty. Po prostu życie jest zbyt złożone i zbyt wiele jest różnych sytuacji, różnych małych decyzji, różnych małych kroków, które nam się mogą wydawać nieznaczące, albo drugiej połówce wydawały się nieznaczące, a dla nas miały duże znaczenie. I w związku z tym okazuje się, że przydaje się ta umiejętność przebaczania, odpuszczania, ponieważ po prostu taka jest ta wspólna przestrzeń, że tego też potrzebujemy. Razem z podziwem, zaraz obok dumy, zaraz obok bezpieczeństwa, szczęścia i entuzjazmu bycia razem, tego potrzebujemy także. I ostatnia rzecz, którą myślę, że wszyscy dobrze wiemy, i Esther Perel, taka psycholożka, która jest równocześnie seksuolożką i zajmuje się życiem seksualnym par i namiętnością w związkach i tą cielesnością, miłością fizyczną. Ona pięknie w jednym ze swoich speechy opowiada o tym, że no tak, najpierw para się zakochuje w sobie, zauracza i w związku z tym rodzi się między nimi wielka namiętność i pociąg i w związku z tym pojawia się dziecko i wówczas jak po prostu <laughs> czar prys, ponieważ dziecko w rodzinie oznacza większą potrzebę bezpieczeństwa, stabilności, przewidywalności, mniej ryzyka, mniej niepewności, mniej w związku z tym namiętności. Czyli że dziecko zabija w jakiś sposób, oczywiście to jest zbyt ostre słownictwo, bo nie musi zabijać, ale zabija, obniża tą intensywność życia seksualnego czy namiętności w związku, bo związek wchodzi razem z pierwszym dzieckiem w pewien nowy etap życia. Oczywiście to nie jest tak, że to musi się wydarzyć, nie jest tak, że musi do końca zabić, ale zazwyczaj większość par przechodzi jakiś rodzaj takiego zachwiania, ponieważ muszą na nowo ułożyć się w tej sytuacji, w których jest ich już troje, na nowo się ułożyć, kiedy jest ich czworo, na nowo się ułożyć, kiedy jest ich pięcioro i tak dalej. Bo dziecko wprowadza swoją jakąś przestrzeń potrzeb. Także dzieci jako, pamiętam do tej pory, gdzieś słyszałam, od jakiejś klientki słyszałam, że no tak, że ktoś tam z rodziny mówi, macie kłopoty, to zróbcie sobie dziecko, to ono rozwiąże wasze kłopoty. I z jednej strony rzeczywiście tak może być, że koncentracja nad tym czymś tak pięknym i wspólnym jak dziecko, jak rodzicielstwo, może połączyć na nowo małżonków, ale równocześnie razem z tym całym pięknem idzie dużo trudu, dużo, dużo trudności. Więc tak, te trzy rzeczy, te trzy prawdy na dzisiaj, czyli że to wcale nie jest tak, że w związku jest zawsze łatwiej, bo niektóre rzeczy mogą być trudniejsze właśnie dlatego, że jesteśmy razem, że to wymaga dogrania, doprecyzowania, że wcale nie jest oczywiste, bo ty wnosisz coś innego, ja wnoszę swoją historię, ty swoją. Po drugie, że związek to nie tylko ten entuzjazm, to nie tylko magia, to nie tylko szczęście, bezpieczeństwo, zaufanie, bliskość, zrozumienie i to wszystko, to całe dobro, ale to także jest nauka cierpliwości, nauka odpuszczania i takiego niedostrzegania, nie przejmowania się różnymi rzeczami drobnymi, które się przydarzają. No i trzy, że dziecko to nie tylko jest spoiwo dla związku i to miejsce, w którym możemy zakochać się w sobie nawzajem na nowo, w tych nowych rolach, ale także dzieci wnoszą często spadek libido, dzieci często wnoszą dużo wyzwań, dużo trudów, dużo niewyspania po prostu, dużo stresów, dużo wyzwań, dużo, dużo po prostu zadań, w związku z czym też często rodzina i związek przeżywa tak naprawdę sporo trudnych chwil, równocześnie z tymi pięknymi. Ciekawa jestem, jakie są Wasze wrażenia i czy też macie poczucie, że to są tak jakby przemilczane fragmenty bycia razem, o których się nie mówi parze, która przygotowuje się do ślubu, o której się nie mówi w związkach, które już wśród par, które już są ze sobą dłużej, jakby wydaje się, że te wątki nie istnieją. Koncentruję się pewnie tylko na tych, które są no, bardziej zjadalne i łatwiejsze. Jeśli macie ochotę zobaczyć, co jest u Was, przyjrzeć się temu, trochę popracować nad tym, żeby różne przekonania, mity, prawdy na temat Waszej relacji jakby tak wynieść na światło dzienne i żeby one nie pracowały w podświadomości, tylko żeby można było na poziomie świadomym coś z nimi zrobić, to bardzo zapraszam na webinar dla par, a już wkrótce ruszamy z programem OdBuduj związek i tam także bardzo zachęcam każdego z Was, którzy macie ochotę na to, żeby w taki pogłębiony sposób spotkać się, z nowej perspektywy spojrzeć na siebie, odświeżyć Waszą relację. To będzie się działo podczas programu OdBuduj związek. Serdecznie zapraszam. Dzisiaj znowu się widzimy w temacie związków, małżeństw, związków partnerskich, w których no, poszukujemy tej takiej mądrości i być może też dystansu do własnych przekonań oraz do takich życzeniowych trochę podejść, które w sobie mamy, które sobie pielęgnujemy właściwie mimochodem, bo one powstają w podświadomości. I dzisiaj taka myśl, która wydaje mi się towarzyszy nam często, zwłaszcza zanim wejdziemy w długotrwałą relację oraz przez pierwsze kilka lat jej trwania.
Ponieważ gdzieś mamy taką wbudowaną potrzebę połączenia się, ewolucyjną właściwie, czyli im bardziej jesteśmy bliżej tych naszych przodków, tym silniejsze w nas będą potrzeby, żeby się rozmnażać, czyli wiązać w pary, bo to jest pierwotny jakby zamysł, nie wiem, jeżeli czytaliście Samodzielny Gen, taką książkę, to jest to jedna z tych teorii, czy chociażby teoria też Darwina mówi o tym, że dążymy do tego, żeby przetrwać, żeby gatunek przetrwał, więc to dążenie w przypadku naszego gatunku oznacza, że łączymy się w pary oraz że się, tak jak wszystkie inne gatunki, dążymy do rozmnażania. Więc jeżeli takie dążenie mamy w sobie mocne, to jako młodzi ludzie, zanim się zwiążemy, zanim nabierzemy pewności, poczucia bezpieczeństwa, że to jest ta druga połówka, że będziemy razem długo, to często te poszukiwania, te próby różne, bycie z różnymi osobami, to jest taki proces, wieloletni proces tak naprawdę, w którym mamy poczucie, że to jest jakieś takie miejsce, którego pragniemy osiągnąć. Swoją drogą w popkulturze, w bajkach, w opowieściach, w filmach. Często też właśnie ten proces poszukiwania jest tak bardzo mocno wyodrębniony, wykazany, że on jest taki trudny i pełen wyzwań i zwrotów akcji, że tu nie wiadomo, a tu znika, a to może kocha, a to może nie kocha. I tutaj często odbywa się ten obraz filmu, czy bajki, czy jakiś rodzaj akcji. W związku z tym, mimowolnie, jakkolwiek byśmy nie byli mądrzy, w podświadomości, gdzieś z tyłu, może ukształtować się i myślę, że kształtuje się po prostu samoistnie taki rodzaj myśli, przekonania albo wyobrażenia, że kiedy już mamy za sobą tą trudną drogę i oto, nie wiem, założyliśmy pierścionek drugiej osobie albo złożyliśmy sobie taką obietnicę, że będziemy razem, to, że teraz już mamy z głowy najtrudniejsze zadanie za nami, znaleźliśmy, o, jupi, jupi, je. Teraz już będzie ta dalsza część bajki, czyli i żyli długo i szczęśliwie. I owszem, ten proces poszukiwania, znajdywania, weryfikowania, sprawdzania tego poczucia bezpieczeństwa, razem tego, czy jest nam po drodze bardziej, czy mniej, jest taki pełen wyzwań, niepokoju, niepewności, zwrotów akcji. Natomiast moment, w którym obiecujemy sobie, chyba będziemy jednak naprawdę razem i długo i tak czuję, że chcę, żeby to było długo i żebyśmy dalej, no właśnie, tworzyli coś, a tworzyli oznacza siłą rzeczy, musi oznaczać rozwój, to jest początek jakiejś drogi. I myślę, że czasami o tym trochę zapominamy, czyli traktujemy to okej, I za bardzo nam siada. A tak naprawdę, żeby w ten początek drogi, te kolejne lata drogi były dla nas satysfakcjonujące i piękne, potrzebujemy świadomie wprowadzać takie elementy, które stanowią o rozwoju, o tym, że się poznajemy nadal. Zresztą pary, zwłaszcza z dużym stażem, takie, które dobrze współgrają, w których widać dalej takie wzajemne zainteresowanie, zaciekawienie, taką więź, namiętność. To są często też pary, które nadal patrzą na sobie, o, wow, naprawdę? Wiecie, po 30 latach razem. <laughs> Potrafią siebie nawzajem zaskoczyć, ale potrafią siebie zaskoczyć nie dlatego, że robią coś tak, wiecie, spektakularnie nowego, tylko dlatego, że patrzymy na tą drugą osobę, że patrzą na tą drugą osobę w specyficzny sposób, taki właśnie otwarty, taki, żeby dostrzec to nowe, które się pojawia. A nie, a tak, tak, on tak zawsze, on tak zawsze. No teraz nowa, nowa działka, ale to samo co poprzednio, tylko że w nowej działce. Czyli możemy patrzeć na kogoś właśnie z takiej perspektywy, ja o tobie wszystko wiem i niczym mnie nie zaskoczyć. Ergo, jesteś dla mnie nudny, jesteś dla mnie nudna. Albo patrzeć na tą drugą osobę z taką uważnością, zaciekawieniem, tym samym zaciekawieniem, które nam towarzyszy, kiedy poznajemy nowe osoby, kiedy, nie wiem, do naszego zespołu dołącza ktoś nowy, kiedy w naszej rodzinie pojawia się partner naszego dziecka, partnerka naszego dziecka i to jest ktoś nowy. I z pewnym zaciekawieniem, takim autentyczną ciekawością i otwartością poznajemy ją. Czy kiedy w ogóle poznajemy tą naszą drugą połówkę, przypomnijcie sobie ten czas. Jak wtedy się poznawaliście, jak wtedy na siebie patrzyliście z takim zaciekawieniem i zapytaniem, co jeszcze za tym się kryje. Nie, że ja wiem, co za tym się kryje. Co jeszcze za tym się kryje ze znakiem zapytania, czyli z zaciekawieniem, co ta druga osoba o sobie nam pokaże, czy też powie. I bardzo ważne jest w relacji, w związku właśnie zachowanie tej ciekawości, zachowanie tej otwartości, zachowanie tego pytajnika w zdaniu, a nie twierdzenia, po to, żeby przez tą wspólną drogę przechodzić w podobny sposób, jak przechodziliśmy przez ten okres pierwszy zauroczenia, zakochania, czyli z tą gotowością poznawania drugiej osoby, taką, jaka ona jest w tej chwili. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i dzisiaj, jakbym miała zadawać zadanie domowe, to bym zadała takie zadanie domowe, żeby rzeczywiście spróbować spojrzeć na tę swoją drugą połówkę dzisiaj i zadać takie pytanie, jakbyśmy jej nigdy w życiu nie znali, jakbyśmy pierwszy raz ją widzieli, jego widzieli, jakbyśmy pierwszy raz z tą osobą drugą, naszą drugą połówką rozmawiali, z takim zaciekawieniem, z takim zainteresowaniem, z taką otwartością i z taką jakby czystą kartą dla tego, co się pojawi w waszej rozmowie czy innej interakcji. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Jeśli macie ochotę na ćwiczenia we dwoje, W kierunku tego na nowo odkrywania siebie, budowania w sobie otwartości na siebie nawzajem, takim jakim jesteście dziś, a nie takim jakim byliście x lat temu, to zapraszam po pierwsze na webinar, w którym też będę zapraszała do ćwiczeń, a po drugie na serię spotkań w ramach programu OdBuduj Związek. Tam pracujemy właśnie na sobie, poszerzając, otwierając oczy na nowo, budząc w sobie to zaciekawienie na nowo, budząc w sobie tą gotowość do bycia zauroczonym na nowo, budząc w sobie tą wdzięczność i podziw dla drugiej połówki na nowo. Bo tak sobie myślę, że przynajmniej raz w roku to się przydaje, żeby zrobić na nowo, tak z pozycji bardzo, bardzo, bardzo świadomej w ramach jakiegoś programu. Tak wierzę, że tak jest i dlatego właśnie do tego zapraszam. Poruszamy się trochę w takich obszarach mitów, niedopowiedzeń, tego, co udajemy, że nie istnieje, a dzisiaj trochę takich słów zakazanych, czyli dzisiaj będzie o oczekiwaniach, o rozliczeniu, konsekwencji, ale też dawaniu, przyjmowaniu. Dzisiaj o takich słowach, wiecie, jak oczekiwania i rozliczanie. Bardzo dziękuję za inspirację do tego tematu mojej klientce. Myślę, że będziesz wiedziała, że to tobie mówię. Ponieważ rozmawiałyśmy właśnie niedawno o oczekiwaniach i o tym pojęciu i co ono oznacza. Oczekiwania z reguły, kiedy mówimy o oczekiwaniach, to mówi się o nich, że tak, oczekiwanie to prosta droga do rozczarowania. Mówi się o tym, że właściwie skoro każdy z nas ma prawo współdecydować też o sobie, to oczekiwanie od siebie być może jest takie trochę nie fair, trochę nie na miejscu. I dzisiaj trochę chcę to odczarować, bo myślę, że to nasze rozumienie słowa oczekiwanie, czyli w jaki sposób to słowo samo rozumiemy, ma duże znaczenie wtedy, kiedy zaczynamy decydować, czy na to oczekiwanie jest miejsce w związku, czy go nie ma. I o oczekiwaniach czasami mówimy jako o czymś, co jest tylko w naszej głowie, nieujawnione. Nigdy nie mówiłam, że mi na czymś zależy, nigdy nie dawałam specjalnie znać, że mam jakieś potrzebę, tą konkretną potrzebę, że to stanowi dla mnie wartość, że myślałam o tym, ale oczekuję, że ty się domyślisz i że sam zrobisz i że wpadniesz, no bo przecież mnie kochasz, myślisz o mnie i wymyślasz, prawda, co może mnie uszczęśliwić. I jeżeli mówimy o takich oczekiwaniach, to rzeczywiście one są prostą drogą do rozczarowań, bo szansa na to, że druga osoba akurat na to, co ty masz w swojej głowie wpadnie, są naprawdę niewielkie i czasami się uda.
Ale to jest trudne i jest bardzo duże ryzyko rozczarowania, zawodu i później takiego być może gniewu na tą osobę, która tak naprawdę nawet nie dostała w pełni szansy na to, żeby obdarować się tym, czego chcesz, bo nie wtajemniczyłaś, nie wtajemniczyłeś jej w to, czego pragniesz. I tego typu oczekiwania, to się zgodzę z tym takim potocznym, poradnikowym klimatem, rzeczywiście nie będą służyć waszej relacji. Natomiast jeżeli mówimy o tym, że na coś się umówiliśmy, że to oczekiwanie oznacza takie spodziewanie się, że, bo na przykład umówiliśmy się, że ty odbierzesz dzieci gdzieś tam ze szkoły, to tak, ja się tego spodziewam, że to zrobisz, no bo tak się umówiliśmy, mamy ze sobą już sporo doświadczeń, wiem, że jak coś powiesz, to to robisz, więc tak, moje oczekiwanie jest takie, że faktycznie to zrobisz. A jeżeli nie będziesz mógł zrobić, to już napiszesz. I to wtedy będzie tak samo okej, jakbyś to zrobił, bo liczę na to, że no po prostu przejmujesz w tym momencie tę odpowiedzialność, bo się umówiliśmy, że odbierasz. Czyli tego typu oczekiwania, one bym powiedziała, że są naturalną konsekwencją jakiegoś rodzaju umowy między nami, ustaleń, tego, że obiecujemy coś sobie nawzajem. I tego typu oczekiwania są naturalną częścią życia. I celowo używam dalej słowa oczekiwania, a nie tylko konsekwencja, żeby trochę odczarować to, bo myślę, że takie sztywne traktowanie pewnych pojęć często prowadzi do nieporozumień i tak na co dzień w ogóle w komunikacji naszej międzyludzkiej i także małżeńskiej, więc warto jest trochę odczarowywać niektóre pojęcia i dostrzegać, że mogą mieć różne znaczenia, czyli oczekiwanie to może być to niewyrażone moje pragnienie, ale oczekiwanie to też może być to spodziewanie się tego, że to, co obiecałaś, będzie spełnione. I w tym drugim znaczeniu powiedziałabym, że jeżeli potrafię na podstawie naszych umów, mojego zaufania do Ciebie, mojego doświadczenia z Tobą stwierdzić, że tak, że właściwie jak to mówisz, to to na pewno po prostu będzie i że takie mam oczekiwanie, że to zrobisz, to jest to bardzo naturalne i być może nawet mówi o tym, że właśnie dużo tego zaufania jest i tej pewności, że no to, co ustalamy, po prostu się zrealizuje, będzie zrealizowane. Zaraz obok i bardzo blisko i od razu tutaj widać, jeżeli oczekiwanie to niewypowiedziane może tak bardzo nas ranić i burzyć naszą relację, a oczekiwanie czy umowa między nami, umówienie się, trzymanie się tego, co obiecaliśmy, może budować naszą relację i wzmagać zaufanie, z tego od razu jakby wychodzi taki wniosek, przynajmniej mi, nie wiem jaki tobie, ale mi się wyświetla taki wniosek, że dobrze jest mieć świadomość, które z tych rzeczy, które się w mojej głowie gdzieś tam kotłują, pojawiają, wyświetlają jako takie wskazówki, czego bym chciała, czego nie, które ujawniam, a które nie. Żebym była po prostu też samoświadoma w zakresie tej relacji, O których rzeczach już rozmawialiśmy, a o których może mój mąż, czy inna ważna dla mnie osoba, jeżeli byśmy mówili o innej relacji, o której może mój mąż nie wiedzieć. I żeby nie oczekiwać tego, że będzie wiedział coś, o czym nigdy nie rozmawialiśmy. I w drugą stronę, że warto jest tam, gdzie na czymś naprawdę zależy, w sposób jawny i wprost, na tyle, na ile wiem, czego chcę dzisiaj, to ujawniać i mówić o tym na głos. Tak po prostu się tym dzielić nie tylko wtedy, kiedy chcę o coś poprosić, ale nawet wtedy, kiedy po prostu coś się we mnie jawi i planuję sama się zaopiekować, albo chcę się podzielić tym, jak, nie wiem, pani w sklepie, albo koleżanka, albo dziecko spełniło jakąś moją potrzebę. Jeżeli tym się na bieżąco dzielimy, to budujemy taką wzajemną świadomość naszych map potrzeb, tego, co może nas budować i być miłe, i dzięki temu łatwiej też jest w przyszłości, no szybciej dochodzi do tego, co jest nam potrzebne i no wymieniać się właśnie, obdarowywać się, tu idziemy do tego drugiego elementu, obdarowywać się z tego, co sobie najbardziej potrzebujemy. No właśnie, bo kolejnym jakby krokiem jest, jeżeli już się na coś umówiliśmy, to takie nieudawanie, że się umówiliśmy, jeżeli się umówiliśmy. I rozliczanie kojarzy nam się znowu z czymś takim niekonstruktywnym. Często raczej bierzemy takie słowo, po prostu taka weryfikacja. Dobra, umówiliśmy się, że kupisz, nie wiem, masło, kupiłeś? To jest prosta, prosta rzecz, proste pytanie, które pozwala znowu na weryfikację tego i umacnianie tego zaufania, które do siebie mamy. Oczywiście pewnie będzie zależało to od formy. Większość ludzi nie lubi być branych na przepytki. Większość ludzi źle się czuje albo ma jakieś rodzaje komunikacji, to wynika z tego, jak byliśmy wychowywani trochę i jakie komunikaty do nas jako do dzieci kierowano oraz w szkole, jakie komunikaty do nas kierowano. Więc z reguły te, które do nas kierowano, często w dorosłym życiu też są naszymi zapalnikami i trudno sobie z nimi radzimy. To oczywiście można przepracować i zbudować w sobie dystans do tego, że no ta przeszłość, która była, to dzieciństwo już minęło, a teraz naprawdę możemy spokojnie dawać sobie informację zwrotną i aktualizować, dobra, co jest jeszcze do zrobienia, co nie, i że to jest w porządku. I chciałam przejść teraz jeszcze do dawania i przyjmowania. I to są bardzo, bardzo dwie ważne strony, które dobrze, jeżeli są w miarę w równowadze, czyli dobrze, jeżeli mamy poczucie, że zarówno jesteśmy przyjęci w tym, co ofiarujemy, jak i że przyjmujemy to, co nam jest ofiarowane w związku z drugą osobą. Czyli to poczucie równowagi, czy zachwianie takiej równowagi, obdarowywania, przyjmowania, W długiej perspektywie może prowadzić do poczucia niesprawiedliwości i znowu zawodu, rozczarowania, złości, frustracji. I w samym słowie, w doborze słów, ja nieprzypadkowo dobrałam w ten sposób słowa, że to nie jest dawanie i branie, tylko to jest obdarowywanie i przyjmowanie. Bo z samych tych słów już wynika, że wtedy, kiedy ja obdarowuję, daję, to niekoniecznie mam tego świadomość, że ja to po prostu obdarowuję, bo akurat to mam, tym mogę się podzielić, tym potrafię, albo mam taką nadzieję, że to tobie się przyda. Czyli obdarowuję z takiego czystego serca, bez poszukiwania, nie wiem, wynagrodzenia za to, że ci to daję. Nie wiem, jesteś moim mężem, jesteś moją żoną, jesteś moją drugą połówką, chcę cię obdarowywać czymś dobrym, mam coś takiego i cię tym obdarowuję. Ale drugą stroną jest przyjmowanie. Czyli zobaczcie, wtedy, kiedy mamy poczucie takiej nierównowagi, to może zarówno wynikać z tego, że tak dużo daję, że nie ma ta druga osoba zbyt wiele przestrzeni na obdarowywanie mnie, ale może też wynikać z tego, może oczywiście wynikać z tego, że ta druga osoba nie wie, czym może nas obdarować, albo nie czuje się w tym kompetentna, albo być może nie jest zasobna, bo akurat przechodzi bardzo trudny czas i przez ten trudny czas nie jest w stanie nas obdarowywać w taki sposób jak dawniej. Ale może też się zdarzyć tak, że to my nie przyjmujemy, nie? Czyli jeżeli ja obdarowuję, to obdarowuję tym, co mam, tym, co domniemam, że potrzebujesz i mam nadzieję, że to przyjmiesz. Oczywiście mam nadzieję, że trafiłam w twój, po prostu w dziesiątkę i że to jest najlepsza rzecz, którą mogłam Ci dać, ale nie zawsze to się uda po prostu. Więc drugą stroną medalu jest ważne to, żeby nauczyć się przyjmować to, co dostaję, tak jak dostaję. To nie idealne, to trafione w dziesiątkę, ale też to, co trafiło w trójkę i to, co trafiło poza skalą, dobra, powiedzieć, dobra, dzięki wielkie, wiem, że się starałeś i przynajmniej w ten sposób postarać się w miarę możliwości przyjąć. Oczywiście bez fałszywego entuzjazmu tam, gdzie go nie ma, ale z wdzięcznością za pamięć, za gest. I ewentualnie, jeżeli to jest potrzebne, z informacją zwrotną, dobra, następnym razem możesz to zrobić jeszcze z tamtą rzeczą, nie? I to dla mnie będzie fajniejsze. Albo po prostu podziękować. Czyli przyjmowanie jest takie poczucie niesprawiedliwości związane z byciem obdarowywanym i obdarowywaniem. Czasami też wynika z tego, że to my nie przyjmujemy tego, co druga osoba nam daje, tak jak potrafi. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Ja życzę Wam cudnego, pięknego dnia. Pa, pa.